Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny trening związany z pięknym, kształtnym pisaniem. Dzisiaj bohaterką naszego spotkania będzie litera U, ale litera U zapisana w postaci O z kreską. Jak się z pewnością domyślacie, kierunek zapisu tej litery będzie bardzo przypominał O. Wprawdzie tak, przyznaję rację, będzie bardzo podobny, ale jednak z pewną małą różnicą. Czy jesteście gotowi do treningu? Wobec tego rozpoczynamy. Oto litera U zapisana za pomocą O z kreską. Zarówno mała litera U, jak i wielka litera U zapisane jako O z kreską są literami drukowanymi. Popatrzcie, w jaki sposób należy prawidłowo zapisać U w postaci O z kreską. Mała litera U jako O z kreską i wielka litera U jako O z kreską. Zapraszam Was teraz do zapisywania litery U w postaci O z kreską po śladzie. A więc ja już startuję, a Wy możecie u góry w powietrzu paluszkiem prowadzić swoją rączkę albo na pulpicie ławki, czy na pulpicie biurka, czy na kartkach. Uwaga! Mała litera U w postaci O z kreską, a więc kierunek zupełnie taki sam jak do O i u góry poprzeczna kreseczka prowadzona z góry na dół. Tym razem wielka litera U, podobnie jak wielka litera O, z góry na dół, od strony lewej ku prawej się kieruje i do góry i poprzeczna kreseczka z góry na dół. I znowu mała literka U jako O z kreską, czyli zapis jak gdyby literki O, no i poprzecznej ukośnej kreseczki. I wielka litera U jako O z kreską. Przy okazji przypominam sobie prawidłowy kierunek zapisu również litery O. Łączę kropeczki i uwaga, a teraz ciąg dalszy treningu.
Przede mną znowu literki U w postaci O z kreską, małe i wielkie, ale również sylaby, wyrazy. Uwaga, zaczynam. Zaczynam od małej literki U. Jak widzicie, jest teraz troszeczkę pomniejszona. I jeszcze jedna mała literka U. Tym razem wielka litera U w postaci O z kreską. I jeszcze jedna wielka litera U jako O z kreską. O, tu nawet nie połączyło mi się. Dobrze, i znowuż mała, o, wielka i zapis. O, jaka mi tutaj wyszła. Jakoś komputerowo mi się tak ładnie połączyło. I teraz sylaba uj, wielka litera U, połączenie z literką I i kropeczka. I znowuż uj, ale zapisane, jak widzicie, małą literką U. Teraz dopiero stawiam poprzeczną kreseczkę i kropeczkę nad I. I wyraz mój, wielka litera M, odrywam rękę, U, ale zapisuję najpierw O, następnie I od razu, żeby nie odrywać ręki. Teraz poprzeczna kreseczka i kropeczka do I. Jeszcze raz wyraz mój, ale zaczynam zapis, jak widzicie, małą literką M, odrywam rękę. Teraz będzie U, ale najpierw zapisuję O i od razu I. I teraz poprzeczna kreseczka do U i kropeczka do I. No i zdanie to mój tata. Wielka litera T. O, jaka mi wyszła T. No dobrze, kreseczka O, mój. A więc trzy laseczki do literki M. Odrywam rękę i U, I, O, I teraz U, żeby nie zapomnieć, że to U. Poprzeczna kreseczka i do I kropeczka. Tata.
Zaczynam od laseczki T, kreseczka poprzeczna, A, prawidłowy kierunek zapisu, nie odrywam ręki, jadę do góry, jadę w dół, poprzeczna kreseczka i literka A. I na końcu kropka. To mój tata. A teraz zapraszam Was do zapisywania w zeszycie.
Moi drodzy, myślę, że nasz trening dobiegł końca. Pięknie zapisywaliście małą i wielką literę U w postaci O z kreską. Wspaniale łączyliście tę literę z innymi literkami. Zapisywaliście sylaby, wyrazy, a nawet zdania. Mam nadzieję, że trening podobał się. Jeżeli tak, zostawcie ślad w postaci podniesionego kciuka do góry. Żegnam się z Wami, życzę Wam miłego dnia, radosnego nastroju i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się. Pa!